Zapraszam teraz na scenę Michała Deca.
Dziękuję, Jacku. Muszę powiedzieć na wstępie, że zepsułeś mi mowę. Witam wszystkich serdecznie. Dziękuję do Weroniko za piękne wprowadzenie. Nie ma Weroniki, jest Jacek. Nie szkodzi. Myślę, że jakoś się mi powiedzie. W każdym razie to jest moja pierwsza mowa. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Choć trochę się denerwuję, to jednak postaram się, żeby była płynna i nie zanudziła was zanadto. Moje życie to mieszanka... Nie. Nie wiem. Wiecie, o czym nikt nie chce mówić? O trudnej przyszłości. Wiem wszystko na ten temat. Wlecze się za tobą, krok za krokiem. I gdy myślisz, że już się jej pozbyłeś, ona nagle okazuje się, że jest. Zaciska ci się na krtani, nie pozwala wziąć oddechu. Jest niczym miecz Damoklesa, który wisi nad tobą i jest gotów zniszczyć to, co się jeszcze nie narodziło. Jak na przykład moje relacje z tym klubem. Kiedy pierwszy raz tutaj przyszedłem, wcale niewysoki poziom klubu zrobił na mnie największe wrażenie. Nie była to też perfekcyjna organizacja spotkań. To, co zrobiło na mnie największe wrażenie, to byliście wy. Wspaniali ludzie o wielkich, dobrych sercach. No spójrzcie tylko na siebie, spójrzcie na sąsiada, po lewej, po prawej stronie będziecie wiedzieli dokładnie, o co mi chodzi. Poczułem się wtedy nieco skołowany. Bo pomyślałem sobie, że gdybyście znali moją przeszłość i nie chcieli mnie tutaj więcej, to czy ktoś mógłby was winić? Ja bym miał. Ale pomyślałem też drugą rzecz i co ważniejsze, że to jest właśnie miejsce, którego szukałem. <laughs> Możecie się ze mnie śmiać, ale wcześniej nie sądziłem, że mogą się gdzieś spotykać regularnie osoby myślące i konstruktywnie działać w jakimś jednym kierunku. Dla mnie to był szok. Spotkałem tutaj wielu wspaniałych ludzi, którzy mają wiele cech właściwym ludziom sukcesu. Promieniują nimi i pomyślałem, że chcę się opalać właśnie w tym świetle. Pomyślałem, że zostanę tu i czegoś się od nich nauczę. Z tego powodu <laughs> nie wiem, co sobie myślałem w weekend, gdy pisałem tą mowę, ale teraz sobie myślę, że niektóre rzeczy powinny zostać tam, gdzie ich miejsce, czyli w przeszłości. To jest przeszłość. Na przeszłość nie mamy już wpływu. Tym, co jednak warto wziąć pod uwagę, jest przyszłość. Bardzo późno sobie zdałem sprawę z tego, że najlepszym celem w życiu jest przeżyć to w taki sposób, żeby móc przysłużyć się innym osobom. Żeby móc dać uśmiech drugiej osobie, móc pomóc komuś, wpłynąć w pozytywny sposób. Ale <laughs> wtedy napadły mnie myśli. Michał, o czym ty myślisz? Nie masz ani jakiejś świetnej wiedzy, nie masz ani doświadczenia, nie masz żadnych znajomych, nie masz zasobów. Jak ty chcesz to zrobić?
Byłem skołowany. To trwało jakiś czas, bo bardzo chciałem zmienić swoje życie z samotnika, z egoisty na kogoś, kto mógłby się przysłużyć większej grupie osób. Wtedy mnie oświeciło. Akurat przeglądałem YouTube'a, znacie te filmiki motywacyjne, pe- pełno ich tam, na pewno każdy z was widział. Nawet nie pamiętam, jaki to był mówca, ale opowiadał o swoich przeżyciach, o tym, jakie miał kiedyś yy, życie. Pomyślałem, kurczę, ten facet troszeczkę żył tak jak ja. Troszeczkę też miał, może nawet nie troszeczkę, a wielką zmianę do dokonania w swoim życiu, ale mu się udało. Zaczął zmieniać się krok po kroku, zaczął pracować i udało mu się dojść do tego momentu, w którym był inspiracją dla milionów. Myślałem, kurczę, jeśli ten gość mógł tak zrobić, to czemu nie ja? Zacząłem się uczyć, zacząłem zdobywać wiedzę. Ale to, z czego jeszcze zdałem sobie sprawę, to z potęgi słowa. Wszystkie wielkie rzeczy na świecie, wszystkie wielkie dokonania zostały, zostały stworzone przy pomocy słowa. Zapisałem się dlatego na kierunek retoryki stosowanej w Lublinie. Okazało się, że to jest unikatowy kierunek w Polsce, więc ktoś mógłby powiedzieć, że to jest przeznaczenie. Nie do końca wierzę w przeznaczenie, bardziej w dobry plan i chęć jego realizacji. W każdym razie moc słowa po studiach przygnała mnie do tego klubu. I tutaj, czując się bardzo dobrze i stwierdzając, że to jest miejsce, w którym mogę realizować swoją pasję, a co więcej, mogę realizować swoją przyszłość, stwierdziłem, że chcę tu zostać i właśnie trwać tutaj z wami. Cały czas pamiętam o przyszłości. Nie chcę o niej zapomnieć, ale nie chcę o niej mówić. Ale pamiętam też o przyszłości, o której chcę pamiętać i chcę ją tworzyć. I mam nadzieję, że będzie mi się to udawało z każdym kolejnym projektem. Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz o